Bomber znowu? Niemożliwe.
Nie! Sorry,
Kto to krzyknął?
Ja, poniosły mnie emocje, sorry.
Ale nick, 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 nick.
Weekly.
Miami.
Okej, Okej, weekly.
Co ty kurwa chcesz tej psie?
Weekly. Krzyż się, prawda?
Weź się zabij, Tiger, serio.
Tak?
No zabij się! O, dziękuję!
Chuj, bijcie go!
Kurwo!
Bijcie go!
O,
Naprawcie te światła!
Krzyk, to ten krzyk, proszę.
Jest!
Ogólnie to mam neutralny.
No,
Da się coś powiedzieć?
Nie, klepsik, klepsik, Klepsik!
Nie, Weekly jest zły, zabiję go Nie chodzi mnie to, nie chodzi mnie to.
Klepsik!
Jestem
Jest! Zabrali mi rolę!
Klepsik, uważ mi, klepsik.
Ci.
Nie strzelaj, nie strzelaj.
Mogę coś powiedzieć?
Weekly jest szeryfem, Weekly jest szeryfem. Ja to nie jestem szeryfem.
Klepsik!
Pewnie, pewnie.
Klepsik!
Proszę cię, Mixer.
Na klepsika,
Proszę, na Weekly, na Weekly.
na klepsika, na klepsika.
Jestem szeryfem. Jestem szeryfem.
Na klepsika.
Nie.
Spokojnie, na klepsika.
No proszę!
Jak coś, to I Love Miami jest drugi.
Nie, I love Miami.
A, no, też mi się tak wydaje.
Nie no,
No.
Nie! No nie! Byłem oraklem!
Ja pierdzielę, to zjebę.
Co się stanęło?
Spasimo. Klaudusia, Klaudusia. Bardzo sus.
Co to kurwa było?
Kurwa
O Jezu. Byłem tak blisko.
Kasztanił się.
Weekly nam Los.
Zabiję się!